Witaj na kanale o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się ze mną na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę informacje. Czemu narcyz ci zazdrości? Nikt nie jest z narcyzem na wyłączność. Zawsze będą inne źródła zasilania. Narcyz zawsze będzie flirtował z innymi osobami. Zawsze będzie poznawał nowe osoby. Będzie się zachowywał w sposób zachęcający czy prowokujący do kontaktu. Czasem wręcz na twoich oczach, a czasem bardziej za twoimi plecami. Tak czy inaczej, to bardzo poniżające, upokarzające w stosunku do ciebie. Jest to bardzo niewłaściwe, nieodpowiednie zachowanie. Świat narcyza to świat podwójnych standardów. Jemu wolno, ale tobie, jeśli ty postąpisz tak samo, to narcyz popadnie w paranoję. Będzie chorobliwie zazdrosny, będzie wściekły, będzie wyładowywać się na tobie, będzie planował odwet, będzie planował zemstę. Dla narcyza jesteś jego przedmiotem, jesteś jego własnością i nie masz prawa zachowywać się inaczej, niż nakazuje scenariusz narcyza. Dla niego jesteś tylko aktorem w jego filmie. Masz grać określoną rolę. Jeśli nie zgadza się to z wizją narcyza, jeśli nie zgadza się to ze scenariuszem, który dla ciebie napisał, to wypadasz z planu i zostajesz zastąpiony kimś innym.
Narcyz uważa, że do niego należysz i nie może znieść tego, jak inni okazują ci zainteresowanie, jak inni okazują ci uwagę, atencję. To narcyz ma być na pierwszym planie. To narcyz ma być w pierwszym rzędzie. To narcyz ma być na pierwszym miejscu podium i najlepiej na pozostałych. Narcyz nie może znieść tego, że inni ludzie w ogóle cię zauważają. Dla narcyza nie możesz być w niczym lepszy. Nie możesz zarabiać więcej od niego. Nie możesz być bardziej atrakcyjny. Nie możesz mieć lepszego wykształcenia czy pracy. Narcyz jest bardzo zazdrosny. I gdy we własnym, małym, niedorozwiniętym mózgu stwierdzi, że w czymś mu zagrażasz, że w czymś jesteś lepszy, to wtedy uzna, że musi cię sprowadzić do parteru, że musi wygrać tą rywalizację, która jest cały czas obecna w jego głowie, że musi ją wygrać poprzez sprawienie, że ty poczujesz się gorzej, że ty przegrasz. Narcyz jest urażony twoimi osiągnięciami, twoimi dokonaniami, a nawet tym, co posiadasz, jeśli posiadasz więcej niż on. Narcyz chce to wszystko dla siebie, chce to wszystko zagarnąć. Uważa, że ty na to nie zasługujesz, że to się należy jemu, że jest do tego wszystkiego uprawniony samym istnieniem. Nawet nie musi na to zapracować. Jemu się to po prostu należy, bo jest. Narcyz w swojej chorobliwej zazdrości jest skłonny nawet do tego, żeby cię okraść. Nieraz znikają różne rzeczy. Nieraz są to kosztowności, biżuteria czy rzeczy sentymentalne, pamiątki. Albo sprzeda, albo zniszczy, albo schowa czy wyniesie, tylko po to, żebyś czegoś szukał. Dla niego to jak zabawa w chowanego, jak zabawa w ciepło, zimno. To duże dziecko, to duży, rozwydrzony bachor, który uważa, że wszystko mu wolno i wszystko mu ujdzie na sucho.
Nawet zwierzęta wiedzą, jak zrobią coś źle. Narcyz nie będzie się czuł źle, jak zrobi coś źle. Więcej empatii mają szczury, a narcyz pod względem empatii nie zbliża się nawet do szczura. W umyśle narcyza ty na to wszystko zasługujesz. W umyśle narcyza to jest niesprawiedliwe, że masz więcej od niego, że masz coś lepszego. Narcyz uzasadni sobie własne działania. Stwierdzi, że jednak postąpił właściwie, kradnąc ci coś lub wyrządzając inną szkodę czy krzywdę. Usprawiedliwi się przed samym sobą i nie będzie się czuć źle, nie będzie miał wyrzutów sumienia, bo nie posiada żadnego sumienia. Nie posiada uczuć wyższych, jest do nich po prostu niezdolny. Nie ma szarej substancji w mózgu w obszarach odpowiedzialnych za te uczucia, wobec czego po prostu nie ma tych uczuć. Narcyz uważa, że mu się coś należy. Ty masz mu to zapewnić. Jest bardzo arogancki. Będzie grać, będzie udawać, będzie dawać do zrozumienia, że ma wszystko i nie da po sobie poznać, że ci zazdrości, ale w głębi aż się od zazdrości gotuje, aż kipi od zazdrości. Narcyz jest bardzo niepewną siebie istotą. Ma niskie poczucie własnej wartości. Jego poczucie wartości wynika ze świata zewnętrznego. Pozyskuje je od innych ludzi. Narcyz ci zazdrości tego, kim jesteś i tego, co posiadasz. Nie ma nad tym kontroli. Zazdrość to jego odruch bezwarunkowy. Oczywiście będzie zaprzeczał, że ci zazdrości, nie przyzna się do tego. Będziesz potraktowany jako ktoś nieważny, ktoś nieistotny. Cokolwiek byś nie miał, czego byś nie osiągnął, to narcyz temu umniejszy, zminimalizuje znaczenie tych rzeczy, a czasem je całkiem pominie, czy ich nie zauważy.
Robi to, ponieważ brak mu pewności siebie, brak mu własnej wartości. Ma problem z przyznaniem komuś akceptacji, bo wtedy jeszcze bardziej będzie go zżerała zazdrość, więc woli nie odnotować czyichś sukcesów, czyichś zalet. Narcyz czuje się przez to zagrożony. Czy to będzie awans w pracy, czy kupno jakiejś istotnej rzeczy, która sprawia ci radość. Narcyz nie będzie się cieszył z tego powodu. Narcyz nie będzie się cieszył twoim szczęściem, twoją radością. Będzie zazdrosny. Będzie chciał to zniszczyć. Będzie chciał ci zepsuć ten moment. Narcyz będzie wtedy bardzo zazdrosny, bo on w tej chwili tak się nie czuje. Czasem nawet myśli, że ty to udajesz, że ty to odgrywasz, tylko po to, żeby się wściekł i zazwyczaj się zdenerwuje, bo nie może znieść, że coś dobrego ci się przytrafiło. Nie może znieść tego, że jesteś szczęśliwy, a on nie. Narcyz będzie z tobą rywalizować. Związek z nim to jedna wielka rywalizacja. Rywalizacja na manipulacje, na kłamstwa, na pieniądze, na zdrady, na ciche dni, na odrzucenie. To wyścig, w którym narcyz zawsze musi być numerem jeden. Narcyz będzie cię porównywać z innymi ludźmi, którzy odnieśli większy sukces, którzy mają większy dom, czy lepszy, nowszy samochód, czy cokolwiek innego. To może być telefon, czy zegarek, cokolwiek. Tylko po to, by cię zdołować. Po to, by udowodnić ci, że to, co ci się udało, to nic takiego. Po to, by wzruszyć ramionami, jakby w ogóle nie wiedział, z czego ty się cieszysz. Przecież nie masz żadnego powodu do radości. Przecież to nic takiego. Inni mają lepiej.
Wszystko rozchodzi się o wygraną w umyśle narcyza. Jeśli uda mu się sprawić, że poczujesz się gorzej, że pomyślisz, że inni mają lepiej, że twój sukces wcale tyle nie znaczy, ile myślałeś, że znaczy, to narcyz wygrał. Sprawił, że poczułeś się gorzej, wpłynął na ciebie, a dzięki temu, mimo że w tych sukcesach jest tylko pośrednikiem, sam nic nie wygrał, to jednak wygrał to uczucie. Odniósł sukces, bo cię zdołował. Wszystko staje się rywalizacją, nawet jeśli nie osobistą, nie bezpośrednią, to właśnie w formie triangulacji, w formie porównywania z innymi osobami. Jak powodzi ci się lepiej, to wyzwala w narcyzie wstyd, poczucie, że jest gorszy, że ci nie dorównuje. Gdy poznałeś narcyza na początku, to on widział w tobie tyle pozytywnych rzeczy, które masz do zaoferowania, z których będzie mógł czerpać i chciał to wszystko zagarnąć dla siebie. Chciał ci to po prostu zabrać. Chciał cię uwieść, usidlić, zmanipulować, żeby mieć do tego dostęp, żebyś mu to oddał, żebyś mu to udostępnił. Narcyz zazdrości ci wszystkiego. Wszystkiego, co posiadasz i tego, jakim jesteś człowiekiem. Zazdrości ci wszystkich twoich zalet, wyglądu, cech charakteru, bo on taki nie jest i nigdy nie będzie. Czy to są twoje pieniądze, praca, doświadczenie, wykształcenie, samochód, dom, rodzina, kontakty, nawet twoja empatia, twoje uczucia, miłość czy lojalność. Narcyz jest oburzony tym, że masz coś, co w jego umyśle powinno być jego. Jest bardzo zgorzkniały. Wie, że nie jest i nigdy nie będzie taki jak ty. To, co tobie przychodzi naturalnie, dla niego jest ciężką sztuką.
Jest ciężką sztuką odgrywania roli i manipulacji. Narcyz musi wykorzystywać ludzi, by przeżyć, a ty możesz być po prostu sobą. Nie potrzebujesz innych jak tlenu. Możesz żyć w zgodzie z samym sobą. Możesz być singlem, a dla narcyza to koniec świata. Narcyz musi kraść, żeby przeżyć. Musi kraść uwagę innych ludzi. Musi okradać ich z zasobów, korzyści, z energii. Musi robić to posuwając się do podstępu, do kłamstwa, do manipulacji. Narcyz doprowadza ludzi do niekorzystnego rozporządzenia mieniem i zwyczajnie ich niszczy. Narcyz widzi, jak traktujesz innych, jak o nich dbasz, jak dbasz o samego siebie i wszystkiego tego zazdrości. Narcyz chce to dla siebie, a ponieważ nie może tego mieć dla siebie, to wtedy chce to zniszczyć. Gdy narcyz osiągnął już swoje cele, wykorzystał cię, to wtedy chce cię zniszczyć. To postawa zepsutego bachora, który woli popsuć zabawkę, niż dać pobawić się innemu dziecku. Narcyz chce cię tak zniszczyć, by już nikt inny nie mógł się tobą bawić. Narcyz chce ciebie w całości na własność, na zawsze. Dlatego jesteś izolowany od innych ludzi, od znajomych, przyjaciół czy rodziny. Dlatego rozpoczyna kampanię oszczerstw, dlatego rozpoczyna kampanię oczerniania. Dlatego nastawia ludzi przeciwko tobie. Narcyz wpływa za pomocą wielu czynników na twoje poczucie własnej wartości, na twoją pewność siebie i sprawia, że czujesz się źle, że czujesz się niespokojnie, że czujesz się niewystarczająco dobry. Narcyz chce zniszczyć w tobie wszystko, co najlepsze, wszystko, co dobre, bo jak mu się to uda, to nikt inny na ciebie nie spojrzy, a ty sam będziesz żyć w przeświadczeniu, że jesteś beznadziejny i nikt cię nie zechce. O to chodzi narcyzowi. On nie ma i nigdy nie będzie miał tego, co ty.
Może kupić wszystko, ale to nie sprawi, że stanie się i poczuje się człowiekiem. Jest czymś zupełnie innym. Jest niedorozwiniętą, podłą kreaturą, zawieszoną w przestrzeni czasowej kilkuletniego, zepsutego bachora. Gdyby narcyz był pewny siebie, gdyby miał poczucie własnej wartości wynikające z jego wnętrza, to nie musiałby tobą manipulować. Nie musiałby manipulować innymi ludźmi. Nie musiałby cię niszczyć. Nie musiałby ich niszczyć. Nie musiałby zdradzać. Nie musiałby porzucać, bo zwyczajnie nie byłby zazdrosny. Jak tylko się podnosisz po upadku, jak tylko zaczynasz odnosić sukcesy, czy zaczynasz zarabiać więcej niż narcyz, to wtedy staje się bardzo zazdrosny, gdy dochodzą do niego wieści o twoich sukcesach, to może zjawić się z powrotem. Może przylecieć z podkulonym ogonem, błagać i prosić, ale to wszystko, co robi, jest fałszywe. Jego zazdrość przez niego przemawia. Jest głodny twoich sukcesów, twoich pieniędzy, twoich dokonań. Nie daj się nabrać więcej na jego sztuczki, na jego gierki. Gdy ty już wiesz, to może je odgrywać dla pozostałej publiczności, dla pozostałych małp w jego cyrku. Dla narcyza to nieważne, że jest teraz z kimś innym. Jak poczuje zapach twoich sukcesów, to przyleci. Jak poczuje, że nagle masz już więcej do zaoferowania, to będzie koczował na wycieraczce z kwiatami. Nie daj się na to nabrać. Narcyza nic nigdy nie zaspokoi dłużej niż na przysłowiowe pięć minut. Narcyz zawsze chce więcej. Zawsze będzie chciał więcej. Zawsze będzie chciał sprawdzić, co jest za rogiem. Czy trawa jest tam bardziej zielona? Czy tam jest większy dom, większy garaż, nowszy samochód? Narcyz jest pierwszy do tego, żeby opuścić statek.
żeby uciec helikopterem na lotnisko i żeby zamienić jedno i drugie na samolot. Zawsze znajdzie coś lepszego. Nigdy nie jest i nie będzie szczęśliwy. Nie będzie zadowolony z tego, co ma. Nie będzie usatysfakcjonowany. Możesz się zastanowić, jak długo trwało szczęście narcyza w twoim związku. Przecież chciałeś mu zapewnić wszystko jak najlepsze, wszystko jak najlepiej. Jak szybko się znudził, jak krótko to trwało, czy w ogóle to trwało? Czy było to ulotne w kilka chwil? Czy w ogóle było to prawdziwe? Czy było to iluzją? Narcyz nie jest w stanie cieszyć się ze swojej obecnej sytuacji, bo jest zbyt zajęty innymi ludźmi, jest zbyt zajęty porównywaniem się z innymi ludźmi. Zawsze znajdzie się ktoś inny, kto ma więcej. A nawet nie musi być to więcej. Wystarczy, że będziecie w górach, a narcyz uzna, że chciałby być nad morzem. I odwrotnie. Nie da się zaspokoić narcyza. Jest zbyt zajęty tym, co mają inni. Nawet gdy zaoferujesz narcyzowi życie, o jakim niewielu by mogło pomarzyć, to dalej nie będzie zadowolony. Dalej mu będzie mało. Dalej mu będzie za mało. Jak kupisz mieszkanie i ktoś będzie miał metr więcej, będzie w innej lokalizacji, na innym piętrze, z innym widokiem, to narcyz będzie chciał to, co w jego umyśle jest lepsze, czyli będzie chciał czyjeś mieszkanie. Nie będzie zadowolony z własnego. Tak samo będzie z samochodem, tak samo będzie z wieloma innymi rzeczami. Nawet jak kupisz najnowszy, najlepszy produkt, a ktoś kupi najnowszy, najlepszy produkt innej firmy, to narcyz będzie uważać, że ktoś ma lepszy. To niekończąca się historia zazdrości, w której normalny człowiek logiki i sensu nie odnajdzie.
W umyśle narcyza zawsze będzie ktoś, kto ma coś lepszego niż on. Narcyz uważa, że mu się należy wszystko, co najlepsze, że zasługuje na specjalne przywileje, na specjalne traktowanie, niczym król. Król zazdrości. Narcyz zasługuje na wszystko, co najlepsze, a jak uda ci się mieć coś lepszego, jak uda ci się odnieść sukces, to zapomnij o komplementach. Narcyz cię zdołuje. Masz kiepski gust. Ile na to wydałeś? Nie masz co robić z pieniędzmi. Powinieneś mi to oddać. Przecież ci to niepotrzebne. Możesz mieć gorsze. Oddaj mi to. Zamień się. W ogóle o mnie nie myślisz. Myślisz tylko o sobie. Narcyz poza okresem lovebombingu nie obdarzy cię komplementami. A nawet jeśli, to nie będą to szczere komplementy. Narcyz nie może być szczery i nie może sypać komplementami, ponieważ jest zazdrosny. Zazdrość zżera go od środka. Uważa, że to jemu się to należy, ale ci tego nie powie. Narcyz czuje się bardzo niezręcznie, niekomfortowo w sytuacji, gdy jesteś człowiekiem sukcesu, gdy realizujesz kolejne cele. Narcyz ciągle sprawdza, jak powodzi się innym. Sprawdza social media, które tylko potęgują w nim uczucie zazdrości. Narcyz to, co zobaczy u innych, chce dla siebie. Uważa, że jest uprawniony, że może się posłużyć manipulacją tylko po to, by dostać to, czego chce. Jest złodziejem. Kradnie to od innych, używając podstępu i sztuczek. Niezależnie czy to wygląd osobisty, zera na koncie, przedmioty, domy, samochody, ubrania, wakacje. Narcyz nieustannie pod każdym względem porównuje się z innymi. Narcyz nie cofnie się przed niczym, żeby osiągnąć swoje cele.
Zrobi wszystko, co tylko można, co tylko się da, by dojść nawet po trupach, ale do celu. Nieważne, ile trupów będzie po drodze. Nieważne, ile ludzi zniszczy, ile rodzin rozbije. Narcyz zwykle czerpie z tego satysfakcję. Gdy uda mu się zniszczyć twoje życie, gdy uda mu się zniszczyć czyjś związek, gdy uda mu się odbić partnera, gdy uda się kogoś przymusić do określonego zachowania, czy to poprzez prowokację, zdradę, szantaż. Wszelkie chwyty poniżej pasa są na porządku dziennym. Narcyz musi być lepszy od ciebie, nawet jeśli bycie lepszym będzie miało miejsce tylko w jego małym, niedorozwiniętym umyśle. Zazdrość jest religią przeciętnych. Pociesza ich, łagodzi ich zmartwienia, a w końcu ich dusze gniją, pozwalając im usprawiedliwiać swoją podłość i chciwość, dopóki nie uwierzą, że to cnoty. Carlos Ruiz Zafón. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.